Wiemy, jak istotne są przepisy bezpieczeństwa i higieny pracy, o czym przypomina nam B H P. Czy mamy jednak świadomość, jakie są zasady psychologicznego B H P? Czy wiemy, jak stworzyć bezpieczne psychologicznie środowisko pracy?
Środowisko pracy bezpieczne to jest takie, gdzie przede wszystkim dostrzegany jest człowiek. Z mojego doświadczenia, jak patrzę na, na, na te lata i zarówno na firmy większe, jak i mniejsze, jak i startupy, jak i duże korporacje, tak naprawdę tam, gdzie człowiek jest widziany i widziane są jego potrzeby, tam jest dobra atmosfera, tam są realizowane cele, tam jest spójne postrzeganie tak naprawdę miejsca tej organizacji w całym środowisku i, i tam jest rozwój. I tam jest rozwój oparty przede wszystkim o ludzkie talenty, bo, bo, bo to jest może trywialne, ale tak naprawdę ludzie są najważniejsi i ludzki talent i ludzka praca wnosi do, do sukcesu przedsiębiorstwa, a po to, żeby ten sukces był odniesiony, ludzie muszą po prostu się dobrze czuć z punktu widzenia swojego zarówno miejsca w organizacji, swojego poczucia bezpieczeństwa, jak i też swojej roli w tej organizacji i też roli, jaki organizacja ma do spełnienia w całym ekosystemie. Także jest wiele aspektów, które muszą być spełnione do tego, żeby pracownik się dobrze czuł i żeby organizacja odczuwała, że, że ludzie są zadowoleni, ale wydaje mi się, że zaufanie jest kluczowe i kluczowe jest tak naprawdę wspólne postrzeganie siebie i postrzeganie roli osoby w organizacji i w całym ekosystemie.
Co to znaczy, że ja się czuję bezpiecznie w pracy, ja jako pracownik? To znaczy, że ja mam odwagę e, no, kwestionować, zgłaszać swoje pomysły. Ja mam odwagę w ogóle się odzywać. I nie, nie martwi mnie to, ja nie mam takiej obawy, że zostanę upokorzona, wyśmiana, że zostanę zlekceważona, a co gorsza, że zostanę ukarana na końcu za to, jak ja myślę oraz że myślę inaczej. Ja przez to, jeśli ja się czuję bezpiecznie, to ja jestem gotowa, bardziej skłonna podejmować zwyczajnie ryzyko, bez takiej obawy, że spotka mnie za to kara. I konsekwencja prosta dla człowieka, który czuje się bezpiecznie, jest taka, że no, w związku z tym ja potem chcę angażować swój talent, swój, swoje umiejętności, wierząc, że ja mam znaczenie, że ja się liczę w tej organizacji, że ja jestem istotna jako człowiek i pracownik dla mojego szefa i dla mojego zespołu.
W empatycznym środowisku ludzie czują się widziani, słyszani, doceniani, mają poczucie swojej wartości, ważności i mocy sprawczej, mają pewien poziom autonomii. I wtedy tak naprawdę mogą wnieść swój potencjał, mogą się zaangażować, mogą dać to, co w nich najlepsze.
W bezpiecznym emocjonalnie środowisku pojawia się więcej przestrzeni na otwarty dialog. Czyli taki dialog, w którym jesteśmy w stanie porzucić naszą rację, nasze przekonanie o czymś, nasz sposób widzenia, patrzenia, perspektywę i spróbować zobaczyć daną rzecz, dane zjawisko, daną sytuację oczami innych. Zobaczyć, jaka jest ich perspektywa, co oni na ten temat myślą, czy może jest tam jakaś prawda i czy może jest tam jakaś pozytywna intencja i jakieś lepsze, ciekawsze rozwiązanie niż to, które my mieliśmy w głowie, gdy wchodziliśmy na spotkanie.
Życzliwe to takie, w którym błąd jednego z nas jest zasobem nas wszystkich. To jest takie środowisko, w którym mogę otwarcie mówić o swoich błędach, bo nie obawiam się, że zostanę za nie oceniona lub skrytykowana. Moje doświadczenie zatem może też się stać doświadczeniem całego mojego zespołu, ponieważ w naszym zespole nie rywalizujemy, a współtworzymy. Życzliwe dla mnie również to takie, w którym panuje kultura feedbacku, w którym podarowujemy sobie jasność. Czyli jestem otwarta na to, aby inni udzielali mi informacji zwrotnej, ponieważ wiem, że intencją drugiej osoby jest wspieranie mnie, a nie krytyka czy osąd. Jednocześnie ja sama również w takim środowisku z otwartością i odwagą udzielam bezpośredniej informacji zwrotnej innym, zamiast mówić o tych osobach za ich plecami. Życzliwe środowisko pracy to dla mnie również takie, w którym patrzymy na siebie i na innych przez pryzmat potrzeb, zamiast stygmatyzować, oceniać i krytykować. Oznacza to dla mnie, że kiedy widzę, że ktoś coś mówi, kiedy słyszę, że ktoś coś mówi lub widzę, że ktoś coś robi, to chcę zrozumieć, dlaczego to robi, czyli jakie chcę zaspokajać potrzeby. I również chcę poszukać takich rozwiązań, w których zarówno moje potrzeby, jak i potrzeby innej osoby będą brane pod uwagę. Takie rozwiązania typu win-win. Lubię mówić o tym, że w takim środowisku jesteśmy dla siebie równoważni. Ja jestem ważna, moje potrzeby i potrzeby drugiej osoby. I wkładamy wysiłek w to, aby odnajdywać takie rozwiązania, które będą uwzględniać nasze różne perspektywy.
Kiedy Państwo odczuwali ostatnio stres w pracy? A może złość? Okazuje się, że według badań Instytutu Gallup trzydzieści dziewięć procent pracowników w Europie odczuwa stres w ciągu pracy, a dziewiętnaście procent pracowników odczuwa złość. W takich emocjach jest bardzo trudno o skupienie, zaangażowanie, nie mówiąc już o wychodzeniu z inicjatywą i realizowaniu swojego potencjału.
Przeciwieństwem bezpiecznego miejsca pracy, gdzie emocje są spokojne, jest miejsce pracy oparte na strachu. Niestety strach wywołuje u nas tak zwaną fazę przetrwania, nie tylko w życiu, ale także w pracy. Wtedy koncentrujemy się bardziej na naszych negatywnych emocjach, a nie na zadaniu, które mamy wykonać.
Ja się odwołam do autorki terminu bezpieczeństwo psychiczne w pracy Amy Edmondson, yy, która właściwie podkreśla trzy podstawowe kroki, które warto podjąć w organizacji, żeby kształtować środowisko bezpieczne dla pracowników, dla ludzi, którzy pracują w naszym zespole. Po pierwsze, pierwszy krok to jest takie ustalenie wspólnego gruntu dla porażek, czyli wspólne rozumienie, czym porażka jest i takie przyzwolenie do tego, by porażki i błędy y, popełniać w tej organizacji i żeby je traktować jako lekcje, a nie jako nauczkę. Lekcje to znaczy, że te porażki stają się dla nas kolejnymi krokami i takimi momentami, które my musimy pokonać, żeby odnieść sukces. To jakby krok numer jeden. Krok numer dwa to tak, żeby zachęcać ludzi do tego, żeby się dzielili swoimi opiniami, żeby w ogóle wyrażali swoje opinie i zgłaszali swoje pomysły, kwestionowali i podejmowali ryzyko. I to można robić za pomocą prostych pytań. Co mi umknęło? Kto myśli inaczej? Kto ma inną perspektywę niż ja? Prawda? To są takie pytania, które wywołują ludzi do odpowiedzi i skłaniają do kwestionowania, skłaniają do wyrażania innego niż moje zdanie, innego, innej niż moja opinia. I kiedy my już to zrobimy i zachęcimy wszystkich do dzielenia się tymi spostrzeżeniami i własnym zdaniem, to krok numer trzy to już jest takie budowanie relacji konstruktywnej, doceniającej relacji. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli mnie zależy na budowaniu tego bezpiecznego środowiska pracy, to warto, żebym ja doceniała już sam fakt odwagi, że ludzie kwestionują, że mówią o błędach i że no, w ogóle podejmują ryzyko. Więc y, oczywiście, no, no jak to osiągnąć, prawda? Można mówić, słuchaj, dziękuję, że podzieliłeś się swoim zdaniem. Dobrze, że mi pokazałaś zupełnie inny punkt widzenia. Nie myślałam o tym w ten sposób. Dziś się z tobą nie zgodzę, ale na pewno wezmę to pod uwagę. Także to są takie trzy kroki, o których warto pamiętać i warto je po prostu robić, żeby ludzie czuli się z nami jako liderami bezpiecznie i chcieli dzielić się swoimi pomysłami i te swoje talenty u nas angażować, mówiąc wprost.